Siemaneczko wszystkim, Tomo z tej strony. Witam w dziewiętnastym odcinku moich zmagań. Co następnie? No jak widzicie, siedem, osiem, dziesięć, ośka wyciągnięta, most cały. Co to było robione? Uszczelniacze, wymiana oleju i łożyska. Oczywiście chodzi o ten napęd, nie? Zobaczymy, jak to się złączy, czy to będzie już działało. A reszta później już. Poczekam na swoją kolej jednak, nie? Co do mojego Ursusika. Jak widzicie, kabina jest, maska nowa jest, światła są, no jakie są. Kolory są oryginalne, przyszły farby pomalowane. Tur jest, ale zastanawiam się ciągle, wiecie. Mam z nim problem trochę. Chodzi o hydraulikę, ale to nie tylko to, jak widzicie, kable są poszczepiane. Chodzi o to, że laczki są duże, nie? Bo opony już widzicie, z przodu są już takie zostaną. Muszę tylko dystanse jeszcze porobić. Minimalnie je od osi troszeczkę, no te dwa centymetry, nie? A co problem z tym jest? Że jak skręcam, jak jest tur wysoko, nie? Na samej górze. To jest jeszcze luka, mogę skręcać, ale go tylko opuszczę. No i nad kolami walę, nie? No i na prostych kołach to nie ma z tym problemów, nie? No, także nie wiem, czy ten cały tur będę wywalał, czy jakiś inny zamontować. Tylko chodzi też o ramę, no kurde. Miał być też przedni tuz, nie? No i takie właśnie problemy są. Dobra, a teraz jadę się przejechać na tor. Tam, gdzie był ten agro show. Kurde, S M S-y same. Dobra, jadę, nie będę marudził. Trochę wiecie, no. No Ursusik nie jest ciężki, nie oszukujmy się, nie? W tych laczkach też tak, kurde, to może trochę za dużo atmosfer zawaliłem. No licznik zamyka, nie? <laughs> Także na pewno ponad trzydzieści wali, nie?
O! Widzę u sąsiada nowy sprzęt. O kurde. Się tak sobie zwolnię. No i... No i siewnik nowy. O przyczepce to ja wiedziałem, że tą wywrotkę będzie przyczepkową. Ale siewnik to nic się nie pochwalił. Także mam nadzieję, że na razie Ursusik się prezentuje w miarę dobrze, no. Myślę, że takiego chyba nikt nie ma, nie? Wiadomo, że to jest takie druciarstwo, nie? Nie oszukujmy się. Ale już siedzi. <laughs> No co, puścisz mnie? O, ty, dzięki, dzięki, dzięki. Dobra, V-Max. No idzie. No wiem. trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, tak liczę, że będzie. Jakieś radyjko włączę chociaż. Ale też miałem problem z tymi przednimi światłami. Nie wiem, czy oryginalnie w John Deere'ach jest jakiś mały transformator, nie wiem, transformator czy coś tym. Bo tutaj na postojowych to tak słabo, nie? Wiadomo, jak w Ursusie elektryka, nie? Ale też tak nie chciałem głęboko wchodzić w ten temat, nie? No.
Nie przejechał tego, a tam jest. Chyba. Brama otwarta. Czyli namiary dobre zostały. O, sarna. Dobra, liczymy. Ale tak na spokojnie. No, wyboje są, ale na razie idzie. Napęd przód swoje robi. No i z górki na pazurki. No mam nadzieję, że tylko <laughs> turem nie zaczepi. Nie, idzie, no. No i ładnie. Powiem wam szczerze, myślałem, że będzie gorzej.
Nie, nie wchodzi tak mocno na obroty. Czyli jednak te przełożenia swoje jakoś tam zrobiły. Tą prędkość. No i nawet mu lżej jest, nie? No i tak się prezentuje. To moja bestia. Bestia. Nie wiem, czy fajnie to wyszło. No mówię, jeszcze tylnie lawki, nie? Bo tu są oryginalne. No przednie, no prze-, przednie fajnie wyszło chyba, co? Inaczej wygląda. Kurde. <laughs> Chciałem powiedzieć, że co, co innego niż powiedziałem. Nie, tu kratki jeszcze były do przerobienia. Musiałem wyciąć, no bo jednak... No nie, niektóre rzeczy się nie mieściły, nie? No nie wiem, co tu jeszcze mogę o nim powiedzieć. Kolejny mój nudny odcinek. No bo zima pora, co ja mam robić? Pole zaorane. I na razie tyle. Nie wiem, jeśli wam się podoba, dajcie tam lajka, albo napiszcie, ok, coś jest chu, to też napiszcie, nie mam problemów. Dobra, nie będę zanudzał. Wracam z powrotem do siebie. I tyle. Dobra, na razie, hejo, pozdro.